I jedziemy. Tak? Tu jest co? Ćwiczenie szóste z nowej ery. Tutaj mamy podręcznik i zadanie idealne pod maturkę. Yy, Oblicz enty wyraz ciągu geometrycznego. Czyli tu w tym zadaniu nie jest powiedziane, że za pomocą wzoru. Nie. Tylko my możemy zwyczajnie sobie już od razu wstawić pod wzór A N A jeden razy Q do potęgi n minus jeden, czyli tutaj mamy zapisany wzór ogólny ciągu geometrycznego i nie muszę wzoru pod ten podpunkt H wyprowadzać, tylko mogę bezpośrednio, tak jak oni mi wskazują, że n ma być tutaj osiem, czyli konkretnie A osiem. No to widzimy A jeden jest pierwiastek z trzy razy, teraz Q. Wstawiamy minus, no to daję w nawias, to jest razy, a tu minus, pierwiastek z trzy przez trzy i do jakiej potęgi? No o jeden mniej niż do ósmej, tak, do siódmej.
Do siedem.
I teraz nieparzysta potęga yy, siódma powoduje, że na końcu no, zostanie mi minus. Dobra, czyli od razu wyrzucam ten minus na początek i mamy tak, pierwiastek z trzy, ten minus tu już sobie wyrzuciłam i teraz pierwiastek z trzy do potęgi siódmej i trzy do potęgi siódmej. Jak to zrobić?
No to będzie trzy do potęgi piątej, bo jakby zabiera nam ta potęga siódma, w sensie ten pierwiastek nam zabiera dwa z potęgi siódmej.
Yy, no, ale dlaczego?
No bo mamy jakby, no bo tam jest taka dwójka, no i według wzoru to trzeba odejmować.
Ale nie, odejmujesz, zobacz, kiedy ty byś miał tą samą podstawę, na przykład tak, nie? No, karta wzorów jeszcze raz zobacz.
No ale tam, ale w sensie to, to źle powiedziałem, czy to będzie?
Nie, nie, nie. A tak, no bo zobacz, jeśli odejmujemy tu, jest literka A, jest taka sama i wtedy odejmujemy, ale nie tu. Dlaczego? Dlatego, że nie masz tej samej podstawy, bo to jest pierwiastek, a tu go na dole nie ma.
No to dzielimy wtedy. siedem przez dwa.
No nie, nie, ale tu musimy najpierw mieć taką samą liczbę. Nie? Nie pierwiastek i nie trójkę, tylko zrobić z pierwiastka tym wzorem, co my tu poprzednio liczyliśmy. Gdzie to było? A ja docięłam to. Tym wzorem, co poprzednio liczyliśmy, tu. E, dobra, zapiszę, nie wiem, tę kartę wzorów. Co tu było? Czyli to nie jest tak? Tylko ten wzór był A do potęgi M na N, przed chwilą było.
No właśnie.
No tym. Bo ja chcę mieć trójkę w podstawie, tak jak tu na dole. To z tego też chcę zrobić trójkę.
Dobra, no to gumka. No to najpierw robię sobie pierwiastek z trzy, to jest trzy do potęgi której? Jednej drugiej. I teraz jak ja sobie tu mam trzy do jednej drugiej i dzielone jest na trzy do pierwszej, to się odejmuje, czyli będę mieć trzy do której? Minus jednej drugiej, no bo ja mam jedną drugą, a odejmuję jeden. I dopiero teraz to podnoszę do potęgi siódmej, czyli
Trzy do minus pierwszej, bo
trzy do minus jednej drugiej, a jeszcze do siódmej, to ja mam trzy do minus siedmiu drugich, bo tu z kolei co robię z tymi liczbami? Mnożą się. Nie? To wszystko to są te wzory na kartę wzorów. Karta wzorów. O. Przypominam to, co zamknęłam niechcąco. Tu. To jest to, tak? Tu. A do R do S to było co przed chwilą, że się mnoży. A tu było dzielenie. No to się odejmuje. No to to wszystko tu właśnie jest po kolei, tak? No więc tu się mnożyliśmy. No, to mamy w ten sposób. No i ostatecznie zobaczcie, to też jest tutaj. Od razu zrobię, że tu mamy też trzy do jednej drugiej. trzy, no, trzy do jednej drugiej i razy, i z tego wyszło, tu po przekształceniu, trzy do minus siedem drugich. I jest mnożenie. I jak przy mnożeniu to co robię z tymi ułamkami? I dodajemy. Właśnie. I mamy. Minus przepisuję trzy. I teraz tak. Jedna druga odjąć siedem drugich ile jest? Minus sześć drugich, czyli minus trzy. I jeszcze coś. Skoro minus w wykładniku, no i karta wzorów. Jak jest ujemna potęga, odwracam, patrzcie, to pierwsze, czyli podstawę obracam, a było to przy logarytmach w zeszłym roku. Minus i teraz tą trójkę obracam, czyli jedną trzecią robię i zmiana znaku u góry, więc jest do potęgi trzeciej. I ostateczny wynik, że jest to minus jedna dwudziesta siódma. I tyle, dlatego mówię, w ciągu geometrycznym zobaczcie, ile czynności jest na potęgach. Nie? I to nie koniec, jeszcze zadania wkleję. Jeszcze yy, Jeszcze może się zmieszczę z tym dodatkowym poleceniem. Tu, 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 tu. Gdzie ja mam ten? Mam ten Discord? Czego?
Jaka się pojawiła.
I co ja zrobiłam? Jest, tu jest, dobrze, tu. Okej. Okay. Poleciało. No i teraz tak. <clears throat> No więc ósmy mogę zrobić bez wyznaczenia wzoru ogólnego. A teraz, ponieważ ja w tym poleceniu troszkę sobie dopisałam, że jeszcze wzór ogólny, to ja wiem, że nudne, nudne,
Nie?
No.
nie, fascynujące.
No, aż tak bym się nie posunął w tą stronę.
<laughs> Aż nie oczekiwałam takich superlatywów. Mm. No ja wiem, że w taką pogodę i że w piątek to nie jest szczyt marzeń. Dobra. Ale dobra. I teraz mamy tak, A N i teraz piszę sobie, zobaczcie, A jeden, powtórzę sobie trzy do jednej drugiej, Q, no więc to było to, <clears throat> to minus trzy i tu jest do potęgi, jak to tam mieliśmy? Minus siedem drugich.
Tak.
No. Minus siedem drugich. To jest ten ułamek Q i jeszcze nad tym potęga n minus pierwsza. I niestety, ale ja nic z tym, dlatego troszkę, trochę przesadziłam, że tutaj dopisałam takie polecenie, no bo widzicie, się trochę zaczęło krzaczyć w tym, nie? Taki brzydki zapis. Wiecie, gdybym ja wiedziała, czy tu jest u góry plus czy minus, to bym z tym minusem zrobiła porządek, ale ja nie mogę tego zrobić, bo ta liczba będzie na przemian parzysta bądź nieparzysta. I parzysta mi minus skasuje, a nieparzysta nie. I dlatego muszę tak zostawić. No,
To nie wyraźnie.
możemy. Możemy. Czyli gdybym tu podstawiła, czy mi wyjdzie ta sama liczba, nie? trzy do jednej drugiej i minus trzy i minus siedem drugich i tutaj, i tu jest siódma. I jak jest ogólnie minus, minus, ale widzicie, z tego się ciężko liczy, nie? Bo tutaj jak mnożymy minus czternaście drugich, trochę się zaczyna krzaczyć. Ale trzy do jednej drugiej. Teraz tak, to jest potęga minus siedem, nie, czterdzieści dziewięć, sorry. Coś tu się zaczyna krzaczyć.
No może tam być, tak. W każdym razie to jest minus, niecałe minus pięćdziesiąt, czyli dwadzieścia cztery i pół.
dwadzieścia cztery i no druga.
Nie, nie. cztery, jedna druga. Nie, dlatego tutaj nie kombinujmy, lepiej się po prostu pod to podstawia i prościej się liczy, więc nie kombinuję, nie kombinujmy, nie? Tak? Myślę, na tym zakończę. Robimy najprościej jak się da.
Najmniejszej linii